Brygida Frysztęga-Kmiecik, witam Państwa i zapraszam na program Śladami dobrych praktyk. Dziś po raz kolejny zapytamy o odpowiedzialność w biznesie, a pytać będziemy w Chorzowie, gdzie bohaterowie kolejnego odcinka z nożyczkami w ręku walczą ze stereotypami, a orężem w tej walce jest rodzina. Szczegóły już za chwilę. Serdecznie zapraszam.
To jest taka branża, która nie znosi marazmu, nie znosi stagnacji, tu się wiecznie dzieje, tu trzeba, chcąc uzyskać sukces, być ciągle, że tak powiem, nakręcony tematem. Czyli to musi być pasja, bo jeżeli, jeżeli to nie jest pasja, to szansy na sukces trudno szukać. A przykład idzie zawsze z góry, więc siłą rzeczy, no, będąc samemu aktywnym, mobilizuję, że tak powiem, tych, z którymi współpracuję. Ale motorem napędowym tego wszystkiego jest moja żona.
Lubimy się czuć w pracy tak jak w domu. Czy jakaś świeczka się zapali zapachowa, czy, czy jakieś kwiaty są zgodnie z okresem rozkwitu. I lubimy po prostu takie zmiany. No jednak tu jesteśmy w pracy cały dzień i chcielibyśmy się tak czuć, tak jak w domu.
Fryzjerstwo było takie wyssane z mlekiem matki, powiedziałbym. Czyli no, byłem tym tematem jak gdyby zainfekowany od momentu, kiedy zacząłem funkcjonować jako, jako członek tej rodziny. Tradycje sięgają tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku. Ja zaczynając naukę praktycznie tego zawodu, poznałem te arkana sztuki fryzjerskiej od podstaw.
Ja nie pracowałam nigdy w fryzjerstwie. Ja z zawodu jestem kosmetyczką. Zaczynałam od myjni. Myłam głowy paniom na początku, potem oczywiście obsługiwałam recepcję, kasę. Oczywiście też sprzątałam, bo te początki są takie właśnie, a nie inne.
Nie żałuje Pani tych trzydziestu siedmiu lat w tej branży?
No ja żałuję, że czas tak szybko upływa, że jeszcze tyle mam pomysłów i tyle, tyle chęci do zrobienia czegoś ciekawego, a ten czas tak szybko płynie.
Ja mam nadzieję, że następne pokolenie, które w tej chwili przejmuje pałeczkę w postaci mojego syna starszego, który nie jest stricte fryzjerem, ale takie są teraz również czasy, że no, można być dobrym organizatorem, dobrym menedżerem i mieć wsparcie merytoryczne w postaci naszych umiejętności i wiedzy.
Najfajniejsze w tym wszystkim, myślę, jest to, że każdy dzień jest inny, każdego dnia zupełnie inne tematy się zdarzają. Jest naprawdę bardzo fajnie i odpowiedzialnością jest to, że tato przez te trzydzieści lat pracy w zawodzie wykreował na tyle silną markę, za którą idzie odpowiedzialność. Nie ma miejsca na faux pas, wszystko musi być dograne tip-top.
Pracuję tutaj od dziecka, od piętnastego roku życia, jestem tutaj dwadzieścia lat. Nabyłam tutaj praktykę, doświadczenie, no i związałam się i z szefostwem, i z całą ekipą. Myślę, że bardzo ważne jest iść do pracy, gdzie człowiek dobrze się czuje i robi to, co lubi.
A pani lubi to, co robi?
Kocham.
Wejdź do pracy i troszeczkę nadaj, nadaj linii. Czesząc, sprawdź mi tutaj te partie. Na przestrzeni tych prawie czterdziestu lat wykształciłem około trzydziestu ośmiu czeladników. W tej chwili w dalszym ciągu zajmujemy się szkoleniem. No i na dzień dzisiejszy zatrudniam cztery młodociane osoby.
Myślę, że Natalia, pani wykona dzisiaj piękny manikir, najlepszym lakierem, jaki jest obecnie na rynku. Myślę, Natalio, że pani będzie zadowolona. Dziękuję, do widzenia.
Jak pani tutaj trafiła?
Przez przypadek. Szłam sobie chodnikiem i stwierdziłam, że muszę coś zmienić w swoim życiu i muszę tu wejść, zapytać o pracę. No i tak tu trafiłam. Trafiłam od razu na pana Romualda, także zostawiłam numer telefonu, skontaktowali się ze mną, przeszłam rekrutację. Zajmuję się tu kosmetyką taką kolorową, makijażami, przedłużeniem rzęs, paznokciami. A oprócz tego też uczę się fryzjerstwa już dwa lata. Czarny top.
Technologie poszły jednak o krok do przodu. To już nie są te salony, które były kiedyś, prawda, można powiedzieć, z takim piecem na środku, gdzie się węglem opalało, gdzie trwało się gotowało wałki w ciepłej wodzie. Teraz to już wszystko jest takie piękne, ładne i, i przyjemne dla oka, estetyczne.
Udało nam się wypracować sporą grupę klientów wiernych do dnia dzisiejszego, czyli całe pokolenia, bo to jest taka usługa rodzinna w zasadzie, że począwszy od mamy zaczynają kolejne pokolenia korzystać z naszych usług i to jest atutem tego zawodu między innymi. Ja zawodowo spełniłem się naprawdę w wielu zakresach. Korzystałem ze studiów szkoleniowych Paryża, Londynu, Nowego Jorku, Mediolanu, Berlina. To dało mi, że tak powiem, zupełnie inny status widzenia tego, jak fryzjerstwo może wyglądać i w jakim kierunku trzeba działać, żeby osiągnąć kolejny sukces.
Działalność taka prospołeczna wywodzi się z mojej rodziny, z racji tego, że w mojej rodzinie bardzo mama, tato, babcia, dziadek pracowali na rzecz zawsze społecznie, na rzecz innych. Ten bakcyl był, jakby można powiedzieć, z mlekiem matki wypity. <laughs> I ja to przeniosłam na swój grunt w momencie, kiedy urodził nam się syn niepełnosprawny. Jeden z synów jest niepełnosprawny. Wiadomo, że nie musiało tak być. No i zaraziła nas tematem osoba, która była pedagogiem, czy moglibyśmy coś zrobić dla miasta Chorzowa, jakiś ośrodek otworzyć, gdyż wiedzą, że tyle i tyle dzieci jest niepełnosprawnych. Wahałam się, powiem szczerze, ale mówię, skoro nasz syn niepełnosprawny potrzebuje lepszego jutra, no toż jakżeżbym mogła stanąć obok tego tematu. No i tak reszta innych mam z miasta Chorzowa zgrupowałyśmy się, założyliśmy stowarzyszenie. I jaką ty śliczną podusię masz? Twoja, słonko, tak? Moja.
Tak.
Co takiego pięknego wykonujecie?
Gramy, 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 gramy. No, to jest muzyczka.
Stroiki, jakie piękne.
Basia, pokaż, jakie ładne stroiki żeście zrobili.
Śliczne też. Och, pani kierownik, te witraże to są
Piękne.
piękne.
No.
Piękna.
Piękna rybka, no.
Piękna. Wspólnymi siłami utworzyliśmy pierwszy ośrodek rehabilitacyjny. Drugi po jakimś tam czasie otworzyliśmy ośrodek, to są warsztaty terapii zajęciowej, do której teraz uczęszcza mój syn z racji wieku, bo właśnie będzie miał trzydzieści trzy lata.
Świadomość społeczeństwa już zupełnie jest inna w tej chwili. My na przestrzeni tych trzydziestu lat, kiedy sami mamy temat rodzinny, właśnie taki, a nie inny, mieliśmy spory problem, że tak powiem, z przebiciem się z, z tą codzienność taką, ze sprawami właśnie osób niepełnosprawnych. No ale aktywność ta nie poszła na marne, powiedziałbym. Na przestrzeni tych lat ewidentnie widać, że temat tolerancji, temat partnerstwa dla osób niepełnosprawnych ma już zupełnie inny charakter.
Dlaczego to robimy? Dlatego, że tak to spostrzegamy, że tak to powinno być, bo osoba niepełnosprawna jednak powinna wyjść na zewnątrz. Ona nie powinna być tylko w ośrodku. Ona powinna nabyć nowych umiejętności, jeśli taka jest możliwość i przychylność właśnie pracodawców.
Często powtarzam, że jak byłoby mnie stać na otwarcie firmy, to ja na bank zatrudniam osoby niepełnosprawne, bo to są osoby, które są bardzo solidne, tylko dać im właśnie takie możliwości.
No, dzień dobry. Witamy, witamy. No, do, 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 dotarła ekipa w komplecie. Witam, cześć. Cześć, dzień dobry. Dzień dobry, Justynko.
Państwo żłobińscy zawsze byli zainteresowani, co się u nas dzieje, czy trzeba w czymś pomóc, bądź pytali nawet o pomoc dla konkretnych uczestników. A teraz jakby stricte pod kątem fryzjerstwa, ich salonu staramy się jakoś współpracować.
Justynko, ja mam dla ciebie taką propozycję, żebyś spróbowała y, przypatrzyć się obowiązkom fryzjera, to może się w tobie obudzą jakieś potencjały, możliwości. Mam nadzieję, że nam się uda. Tak?
Tak.
A nasze klientki jak tam? Mają jakiś plan na konkretną fryzurę? Mają jakiś pomysł? Czy oczekiwają naszych tutaj propozycji głównie, co?
To zapraszam panią. Bardzo proszę, proszę sobie usiąść. Musisz sprawdzić dobrze wodę, żeby nie była za gorąca, żeby nie parzyła. W trakcie mycia zapytasz klientkę, czy nie jest za ciepła woda, jak odczuwa temperaturę. Ja pierwsze mycie wykonam. Do tyłu główkę. Czy odpowiada taka temperatura?
Może być? Nie jest za ciepło?
Cię, to jest też ciężki zawód, ale jest, jest wspaniały.
No, jak tam, Justynko, pierwsze wrażenia?
Wspaniale, panie Żłobiński.
Tak?
Tak.
<laughs> To miło mi. To mamy kolejny teraz etap. Nasze klientki już są przygotowane do, do cięcia włosów i zrobienia fryzury.
Do obcinania włosów
Twoim zadaniem w tej chwili będzie dokładnie przyglądać się, na czym polega praca fryzjerki.
Justyna jest taka bystra dziewczynka, łapie szybciutko to, co do niej się mówi, to ona robi. Myślę, że się nadaje.
Ja uważam, że tacy ludzie też powinni dostać jakąś szansę, szansę rozwoju w zawodzie i uważam, że to jest naprawdę super pomysł. Jak najbardziej popieram.
Jutro mam występ. Występ? Kiedy? Jutro. No to super, fryzura będzie, nie?
Wiadomo, są osoby niepełnosprawne, które świetnie realizują się w życiu społecznym, ale są też osoby, które więcej czasu spędzają w domu i, i albo same nie mają odwagi wyjść do ludzi, albo nie mają takiej możliwości. My staramy się im takie możliwości dać i jedną z tych właśnie możliwości jest przyjście tutaj do salonu i bycie wśród ludzi i, i korzystanie z usług właśnie fryzjerskich.
No, pani Kasiu, to mamy.
Fajnie. No efekt jest rewelacyjny. Jak Ci się podoba, Sabina? Fajnie. Fajnie.
No to...
No w takiej fryzurze to ja Cię jeszcze nie widziałam, wiesz? <laughs> Super. No proszę.
Czyli gratuluję, gratuluję efektu. To?
Myślę, że jak pani Ala Cię zobaczy, to będzie zaskoczona, co?
Masz ładną fryzurkę.
Podoba Ci się? Tak? Na pewno. <laughs> Ja?
Bądźmy przekonani o tym, że idziemy w dobrym kierunku i obyśmy wykorzystali te wszystkie, że tak powiem, atuty tego czasu, żeby po prostu dać tym właśnie, którzy potrzebują naszego wsparcia i pomocy, i podając im tą rękę, mieć też z tego tytułu satysfakcję.
Zawsze starałam się spełniać marzenia i pragnienia drugich osób, bo jest mi ono bardzo bliskie z racji tego, że nasz syn Michał też ma marzenia i pragnienia.
To już ostatni, dziesiąty finalista konkursu Śladami dobrych praktyk. Wszystkim serdecznie gratulujemy i cieszymy się, że po prostu wrażliwość na to, co wokół, może być sposobem na dobry biznes. Z naciskiem na słowo dobry. Do zobaczenia.